Szanowni Państwo, przed nami najbardziej rodzinne święta. Jest to czas harmonii i pokoju, czas miłości oraz życzliwości. Przeżywając nadchodzące święta Bożego Narodzenia, nie skupiajmy się przede wszystkim na symbolach, ale bądźmy bardziej dla siebie życzliwi i serdeczni, wyciągając rękę do osób potrzebujących. Niech w naszych rodzinach zagości miłość i zdrowie, abyśmy z nadzieją spoglądali w przyszłość. Koniec roku jest to czas podsumowań, czas noworocznych postanowień. Wszyscy jesteśmy o ten rok mądrzejsi. Niesiemy ze sobą bagaż doświadczeń, na który składają się nasze porażki i sukcesy. Spróbujmy w tych kilku świątecznych dniach znaleźć chwilę czasu i poświęćmy go na refleksję. Na refleksję nad tym, co było oraz nad przyszłością. Nabierzmy sił, abyśmy mężnie stawili czoła wyzwaniom, jakie czekają na nas w nadchodzącym roku. Przekażmy sobie dobre słowo, aby dać wyraz prawdziwemu pojednaniu, które jest przesłaniem Bożego Narodzenia. I niech to przesłanie pojednania towarzyszy nam przez cały następny rok. Życzę wszystkim rodzinom prawdziwego Bożego Narodzenia. Wesołych świąt!